Hej, cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Fifacz. Dzisiaj nagrywam pierwszego drafta na moim kanale, ale nie spodziewajcie się, że tego będzie dużo. Yy, nagrywam tego drafta głównie dlatego, że mam tutaj żeton, yy, że chcę pograć dobrymi kartami, no, że, no i żebyście wy się pośmiali, że odpadnę w pierwszej rundzie, więc zaczynamy. Nasza formacja, yy, wybierzemy cztery trzy trzy chyba. No fajnie, że tutaj... cztery cztery dwa płasko. Hmm. Dylemat ma, bo dobra, zostaniemy przy cztery trzy trzy. No i liczę na jakichś rzeźników, jak mam być szczery. O, Garrincha Eusebio, ale fajnie, dobra, mamy Eusebio. No, Garrincha też jest dobry. O Jezu, że ja to nic nie nakliknął. Dobra, mamy Eusebio. On nie jest niby na swojej pozycji, ale mam to, że tak ładnie powiem, w dupie tutaj zgranie. Eusebio to Eusebio i mamy Leao. Jak fajnie tutaj. Nie chcę budować draftu z konkretnej ligi. No dobra, tutaj wybierzemy mm, Aju, może dzięki temu wpadnie Abedi Pele. Tutaj, tutaj, no tak, średnio. Każdy ma tempo fatalne, ale inne, reszta statystyk wybieram Verrattiego. No i mi przygasł tutaj ten drafcik, ale Fofana, Fran, Liga Francuska. Plus w miarę dobre staty. No ale nie samymi zwykłymi kartami człowiek żyje. Pobega, bo ma w miarę dobre staty i jest zgranie jakiekolwiek z Leao. O Jezu, już tutaj <coughs> powoli skład kończy, nie ma nic konkretnego tutaj. Wybierzemy Marusicia, bo to jest jednak liga włoska. No tu tutaj, żeby coś było fajnego. Dobra, wybierzemy Bremera. Chociaż ja Bremera mam w wyjściowym składzie, więc jak mam być szczery, tylko ten Eusebio i Leao są jednymi z fajniejszych kart. I tutaj no, De Ligt jest klocowaty, ja biorę Arucho. Ja wiem, że on jest wart siedemset monet, ale, ale biorę go tam co. Mm, ojeju. Hmm, bierzemy Kalabrię pod zgranie, ale wątpię, żeby on nas grał, no bo to jest jednak no, przeciętny piłkarz. Muszę to powiedzieć, znaczy w FIFA oczywiście. Uuu, no tutaj bramkarzy wysypało, no wiem, że Dudek jest drewniany. Myślę, że Alisson. <coughs> Tutaj mamy jakie takie zgranie z nim. No ale tak tutaj po, niektórzy zawodnicy ze składu do wymiany. Niech będzie Gulácsi pod ocenę.
Menadżer na końcu tutaj spróbujemy coś może um, huknąć. Donovan. Okej. Mm, on i tak ma zero zgrania, więc na razie to czy to jest wsadzę Donovana, czy nie, to nic nie zmienia. A ja chcę spróbować. Ewentualnie Landon pójdzie na ławkę, ale mamy już pierwszego hero, którego wytestuję w tym drafcie. <coughs> O Jezu, przepraszam. Depay, bo najwyższa ocena. Na środek pola fajnie było wymienić. I mówię, i oj, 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 prawie nie wziąłem Winiego, wezmę oczywiście. Yy, Winiego, czy on mi tutaj da? On mi da minus cztery, a tutaj nie wiem. Kurde, dzwonię akurat teraz do mnie, no dobra, są rzeczy ważne i ważniejsze. Wini, będę patrzeć na zgranie, ewentualnie. No Leo na pewno wejdzie z ławki jakoś za Donovana, chociaż nie wiem, czy on tutaj będzie. Koncepcji tego składu jeszcze nie znam. Messi czy Zambrotta? No Messi ma przeciętne tempo. A Zambrotta przecież nam nie da zgrania, bo to nie ta FIFA. E, Messi. <coughs> Jest straszny ten kaszel, przepraszam. Tutaj nam da zgranie i jest w miarę gites. No ale Donovana na pewno będę korzystać. Na razie taki, taki w miarę ten draft. Raum pod ocenę, no ale ja go mam w zwykłym składzie. Ja chcę tutaj grać kartami, których nie stać mnie. O, Thierry Henry, Neymar czy Zambrotta. No ja mam dużo tych skrzydełek do przetestowania, a Henry może grać wszędzie. No po co do mnie dzwonią? Dobra. Lecimy dalej. O, Harry Kewell. Hmm, no interesująca propozycja. Nie wiem, jakich wszystkich przetestuję. Wątpię, żebym wszystkie przetestowała, no bo mam na to prawdopodobnie jeden mecz, znając moje szczęście. Havertz pod ocenkę, ale nie, no przydałby się ktoś do obrony. Jakiś yy, Varane, czy tam Harry Maguire. Kurde, że teraz nie wykrakał. Jakby teraz raz to Maguire wydropił tego, no to na miniaturkę wstawiam. Karta jest kant dupy potłuc, ale ten gościu. Połączenie Kyle'a Walkera z jakimś Petersem. Mm. Oj, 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 no to się doczekałem. Malasia. On jest podobno dobry. A ile on mi odejmie z grania? Jedno tylko, dobra. Ja go wytestuję. Czy mam jakiegoś innego obrońcę? Nie, bo ja nie mam obrońców innych. No czyli Arujo Bremer. <coughs> No ale Eusebio no sypnęło w miarę dobrze.
Yy, damy temu panu szansę, bo pod Messiego i tyle chyba. Nie chcę się dalej bawić. To teraz ja spróbuję coś z tego ułożyć sensownego i zaraz się widzimy. Tak się prezentuje skład, którym wyjdziemy na pierwszy mecz. Postanowiłem, że pierniczę. Ym, wsadzimy Harry'ego Q L-a i to wszystko zagramy od razu. Także ja się widzę, jak znaj-, widzimy się, jak znajdę rywala. No. Dobra, mamy przeciwnika. Ping jak na mnie jest bardzo dobry, ym, bo zawsze koło sześćdziesiątki mam. O, właśnie. Mm. Sprawdziłem skład naszego oponenta i dobre zgranie, ale to, no to nic nie zwiastuje. Gościu poszedł ewidentnie na zgranie, chociaż Mateo i Dembele. No liczę tylko na to, że mój Eusebio będzie strzelać więcej niż jego napad i to tyle. Dobra, bo tutaj się nie robi niebezpiecznie, a to jest jakiś Lopez tylko. Hmm. Okej. Thiago. Czy on mi jakkolwiek zagrozi? O Jezu. No huknięcie ma znakomite ten Thiago, zresztą sama cała karta jest dobra. Kurde, jestem zły na siebie, bo chciałem tutaj jak najlepiej zagrać. Nie, no mnie kiwa jakimś Lopezem. Nie, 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 no nie mogę. No na razie tak przeciętnie mnie przekonuje to spotkanie, przeciętnie mnie przekonuje Arucha, nie miałem żadnej akcji tutaj. <coughs> Sytuacji bramkowej. No, co to miała być za akcja, że oni się wywalają własne nogi. Dobra. Co jest? No nie mów, że faul to był. Hmm. Ciekawa sytuacja. Dobra, Alisson. To nie była dla ciebie trudna piłka. Messi. No nie, to jest wciąż Messi, on się tak daje. No nie, no. Nie no, gościu mi trafia Lopezem. Hmm. No może to dlatego, że trików nie używam, no ale już naprawdę. No! Gdzie był ten Malacia? Jak ci nikt nie każe iść do lewej obrony, no co za śmieć, no Jezus. Euro, Europa League F C. O, dobra, Messi, Messi, ojebał. Ankara Messi. Eusebio, no nie, no on gra jak dwa tysiące czternasty, po dla kumatów. Mm. Sztywny ten Eusebio od ośmiu lat w rzeczywistości i tutaj widać, że w tym meczu też. Ale to było kurde suche. No dobra, mm, Bremer. Nie będziemy się z tą pierniczyć delikwenci, chociaż nie, no dobra. No kto to jest ten Pellegrini? Pół godziny gry za nami, a no nie wiem, mnie tutaj gra niszczy. Powiedziałbym, że to handicap, ale no nie będę się pogrążać. <clears throat> Vini Junior. Ile ten Pellegrini ma tempa i siły?
Dybala. I co ty robisz, Calabria, że schodzisz do środka? Jezus Maria, nie mogę, nie mogę. Moja obrona jest tak wysoko wysunięta, czemu? To jakieś są zbombane wytyczne. No, Eusebio. Nie wiem, ile ten Eusebio ma siłę, no i kurde. Chyba też szybko się cieszyłem. Wypierniczaj, dobra. Cię rozgrzałem, ale tutaj chyba już nie ma szans na mm, pozytywny wynik, chyba że jeden z jeden do pięciu to pozytywny wynik. Ależ brzydki faul, to może na czerwona według mnie. No nie, dobra. Ja nie umiem strzelać rzutów karnych, znaczy wolnych. Pierdykniemy, to jest Messi. Zwalimy w razie co, że... O, karta zdałniona. Ale dupa. Demarcos. Mm. Rożny. O Jezu, koniec pierwszej połowy. Co tutaj tak szybko ten mecz leci? Mm, myk, dobra, dawaj. Na koniec. Bramka do szatni, odrabiamy. Jak Barcelona. A nie, czekaj. <coughs> Dobra, Malasia. Naszym celem jest już nie tracić. No, koniec tej pierwszej połowy. Napad nie istnieje. Mamy zmieniony skład. Wszedł Donovan, Auri i Fofana. <coughs> Messi zszedł, bo mnie denerwował. Myk, Donovan. No nie, po, no nie mów, że to był faul. Dobrze, ja tutaj liczę na szybką, fajną kontrę, no ale nie, no nie. Pewnie Polarz sobie gro. Jak mi coś tutaj w miarę idzie, no pewnie. Pewnie, pewnie, no bo czemu nie? Polar sobie gro. Ajajaj, no dobra tam. Już ten mecz jest przesrany. I FIFA nie chce, żebym go wygrał i wszystko nie chce i tyle. No nie, no jak ja cię mogę się sterować Eusebio przez te lagi, no. No denerwuje mnie ten mecz, denerwuje, a może bardziej to, że mm, Eusebio ma wodę z mózgu. Mm. Nie, no, nie, no. No zajebiste, to było wysunięcie sobie piłki, no normalnie. Wychylam prawą gałkę, żebym sobie wysunął lekko tą piłkę, a on wywala ją na dwadzieścia metrów od siebie. No trochę mnie to denerwuje. Wiem, że teraz gwiazdorze strasznie, że macie coś w stylu, co ja odwalam. Ale no tak jest. No teraz już będę tylko pitolić kocopoły i tyle. Wy się pośmiejecie, może ten film wleci na tubach. Mm, już mam nawet pomysł na tytuł.
No jest. A miało być tak pięknie. Nie wiem, co się działo, nie wiem, co się dzieje, ale nawet akcji bramkowej w tym meczu nie miałem, mimo tylu rzeźników. Tym się piłka odbija jak od skłody. Ke no Kasia, jak Kasia cię dogoni, to ja jestem kurde księdzem. Mm. Ten Lopez mi dogania, kurde Eusebio. No, no gościu będzie kość, jak wygrywa siedem. O, jeden do siedmiu. Auri, opłaciło się. Oficjalnie nie jestem aż tak słaby, żeby nie strzelić mu honorowej. I kto wyprowadził akcję? Landon Donovan. Mm, także gościu, o, on jest fajny nawet, ci wam powiem. Mm, Killer tak średnio, no ale on chyba gra na nienominalnej pozycji, nie będę go aż tak źle oceniał. Jakiś Espumisan mnie goni. Ym... Lopez, no. Dobra, Malasia, malaria. Dofufany. Nie no, jak cię Kasia dogania, to ja jestem po prostu... Nie wierzę w tą grę, ale wolej. No dobra, no, no ten odcinek chyba wleci na tuby. Troszkę żal, ale nie, no dobra, Bremer. Ja wyczułem teraz ten skład i nawet by mogło być fajnie. Gdyby nie to, że gra ze mnie troszkę dziweczkę zrobiła i ja sam siebie też połowy zrobiłem taką dziwkę w tej pierwszej połowie. No i na to się złożyło, że zostałem po prostu dziwką. I sam siebie zrobiłem... I z samego siebie zrobiłem dziwkę i trochę gra ze mnie zrobiła i przeciwnik też po trochu. No i ten Alisson. Mm. No ale Bremer, nieważne czy w drafcie, czy w Division Rivals, to dalej sobie radzi dobrze. Mm, Aurino, no gościu ma dużo miejsca, ale w sumie się nie dziwię. No ja mam takie szanse jak ym, Miedź Legnica na utrzymanie w Ekstraklasie, no czyli takie pół procenta. <coughs> No zlituj się, chłopie, naprawdę, nie rób mi tego dwa do ośmiu. Już mam pomysł na miniaturkę, jak to zrobię. Dobrze, dobrze, dobrze. Eusebio Paruwo. Dobrze. Dobrze. Nie ma spalonego. No Demarco, jak cię dogoni, to jesteś... Wini, przychodzisz do Barcelony wtedy... Co ty zrobiłeś? Aj, Wini! Gościu się poddał. Poddał się nad moją grą. Jak ty, chłopie, będziesz klepać po obronie, jak wygrywasz dwa do siedmiu, no to jesteś, że tak ładnie powiem, śmieszny, chłopie, naprawdę, szanuj się. Szanuj się. Jak ty lubisz tą grę? Otworzymy sobie paczki, może trafimy jakiegoś, nie wiem, Wawrzyniaka. Uwaga, mamy równe piękne arabskie zero.
Ojeju. Z dobrobytu mi się w głowie poprzewraca. Śmiesznie by było, jakbym trafił coś dobrego. <coughs> Paczkę potrzeba piłkarza premium. Mhm. Taka imprezka. Yy, o, Tielemans, no fantastyczne tempo. Idealny na ławkę. Hmm. <coughs> Uwaga! O, złota karta świeci się, ale fajnie, Mali. Idealna, mm, idealna narodowość Bissouma. Nie wiem, czy kolejny draft się w ogóle kiedykolwiek pojawi, bo widzieliście to wszyscy. Hmm, o Jezu, Majer. Hmm. Wrzucam ten film tylko dlatego, aby nie wyjść na ciotę, która nie boi się przyznać do porażki. No to co? O, jak fajnie, dwóch obrońców, pięćdziesiąt siedem tempa, idealne tempo do mojej drużyny. No to co, nara.